Pani Asia Esz. Witam serdecznie pana Stanisława i zapytuję, licząc na odpowiedź zatem, który amerykański prezydent w pana ocenie był najlepszym w ciągu ostatnich trzydziestu lat? I, i dlaczego? Oraz pytanie drugie, czy Donald Trump, gdyby kandydował powtórnie na ten urząd, ma szansę na sukces i jakie byłyby wtedy skutki tego wyboru dla Polski? Serdecznie pozdrawiam, życzę stu lat zdrowia. No, trzydzieści lat pani tutaj tę granicę wyznaczyła, to dla mnie jest trochę kłopotliwe i w tej sytuacji za najwybitniejszego prezydenta Stanów Zjednoczonych to muszę uznać prezydenta George'a Busha starszego, starszego George'a Busha, bo ten młodszy to już taki wybitny nie był. No, dokończył on dokończył dzieło prezydenta Reagana, doprowadzając do, że tak powiem, zakończenia zimnej wojny, jeśli można tak nazwać to, bo teraz zimna wojna odżyła, jak się okazuje, zimnej wojny zakończyć tak całkiem się nie da. No ale w każdym razie dokończył dzieła prezydenta Reagana, no i doprowadził do zlikwidowania, czy przyczynił się może tak, do zlikwidowania Związku Radzieckiego, czego Putin i tam nie tylko Putin, bo takich w Rosji jest bardzo dużo, do dzisiaj nie mogą mu darować. To, no to taki, ta, takiego prezydenta uważam, ale to z tych powodów, bo oczywiście Ronald Reagan miał znacznie większe, tutaj większy ciężar gatunkowy, no ale pani powiedziała trzydzieści lat, no to nie ma rady. Jeśli chodzi o drugą sprawę, czy Donald Trump, gdyby kandydował powtórnie, ma szansę na sukces? Podobno ma. Podobno ma. Między innymi dlatego prowadzą przeciwko niemu przy pomocy amerykańskiej bezpieki tam rozmaite podchody demokraci. No ale okazało się, że to miecz jest obosieczny, bo teraz i u pana prezydenta Bidena tam znaleziono jakieś tajne dokumenty w garażu. Prezydent Biden nie wiedział, jak ona, one się tam znalazły, w jaki sposób. No trudno, żeby on o wszystkim pamiętał w jego wieku. W każdym razie no ma, być może, że ma szansę. Tak przynajmniej jego zwolennicy, moi honorable correspondant ze Stanów Zjednoczonych mi donoszą, <clears throat> jakie były skutki tego wyboru dla Polski. No, ja uważam, że Donald Trump Ech, może dobrze chciał, ale <laughs> moim zdaniem bardziej mocny był w gębie niż w innych swoich dokonaniach. W związku z tym specjalnie bym na to nie liczył. No ale na coś liczyć trzeba. Nie możemy zapominać, że w Stanach Zjednoczonych, tak samo jak w innych demokracjach, obowiązuje zasada <clears throat> sformułowana przez klasyka demokracji Józefa Stalina, że bardziej się liczy nie to, kto głosuje, tylko to, kto liczy głosy. Pan Michał Sobstyl. Szanowny panie Stanisławie, mam do pana dwa pytania. W latach siedemdziesiątych był pan kilkukrotnie we Francji, to znaczy w latach siedemdziesiątych to byłem dwa razy, a potem w osiemdziesiątych, jak pod koniec lat osiemdziesiątych dopiero bywałem. Jakie odniósł pan wrażenie od skutków rewolty studenckiej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku? Nie chodzi mi o podłoże ideologiczne, bo to jest powszechnie znane, ale zachowanie przeciętnego studenta. Czy taki student francuski różnił się znacznie od polskiego? No, proszę pana, ja w Francji, do Francji pierwszy raz pojechałem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, a więc prawie dziesięć lat po rewolcie studenckiej, więc ci, którzy byli wtedy studentami, potem studentami być przestali i zostali notariuszami. <laughs> Jak to ktoś złośliwy powiedział, tam jakiś taki pisarz do tych studentów bardzo radykalnych, mówi, co wy tu się wydzieracie i tak wszyscy wkrótce zostaniecie notariuszami. No więc oni już wtedy byli notariuszami, więc ja z, ze studentami z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku nie miałem y, styczności, po prostu dlatego, że w sześćdziesiątym siódmym roku, jak chciałem pojechać do Francji, no to nie dostałem paszportu i w związku z tym nie mogłem tutaj być świadkiem rewolty studenckiej. Myślę, że się zdecydowanie od polskiego nie różnili, znaczy mieli inne problemy, bo ta rewolta studencka sześćdziesiątego ósmego roku to głównym hasłem było zabrania się zabraniać. Chodziło o to, żeby się można było bzykać tam wszędzie, gdzie komu przyjdzie ochota. Polscy studenci mieli wtedy inny dylemat, bo no Polska była, że tak powiem, pod sowiecką, w sowieckiej opresji i polscy studenci też się buntowali w sześćdziesiątym ósmym roku, ale to był zupełnie inny, inny powód, inne okoliczności.
Drugie pytanie. Mówi pan, że Niemcy chcą uniezależnić Bundeswehrę od Armii Stanów Zjednoczonych i zbudować europejskie siły zbrojne. Wystarczy spojrzeć na historię drugiej wojny światowej i skojarzenie nasuwa się samo. Waffen S S. Kadrę wyższą stanowili Niemcy, w różnych jednostkach służyli przedstawiciele narodów Europy, od Francji do Łotwy i bronili europejskiej cywilizacji przed wschodnim barbarzyństwem, barbarzyństwem i anglosaską dekadencją. Może Niemcy marzą o powrocie do starych czasów. Wszakże kilka lat temu wybuchła afera i wielu oficerów zwolniono ze służby, bo założyli sobie neonazistowską organizację. Ja myślę, że aż tak głęboko to nie sięga, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Zresztą myślę, że no, tam Niemcy być może, że mają sympatię do Hitlera, bo Hitler dobrze chciał. Hitler chciał zrobić z Niemiec mocarstwo czy supermocarstwo światowe, które by decydowało o losach świata, no ale mu się nie udało. W związku z tym entuzjazm Niemców dla Hitlera i narodowego socjalizmu zdaje się od tamtej pory trochę osłabł. Natomiast europejskie siły zbrojne niezależne od Sojuszu Atlantyckiego to jest po prostu inna nazwa wyprowadzenia Bundeswehry spod amerykańskiej kurateli. Nie, czyli uchylenie jeszcze jednego, jeszcze jednego skutku wojny przegranej przez Adolfa Hitlera. Niemcy działają cierpliwie i metodycznie i teraz próbują wykorzystać wojnę na Ukrainie, żeby przybliżyć przynajmniej się do tego stanu. Natomiast Stany Zjednoczone nie są zainteresowane i to bez względu na to, kto tam rządzi. Wyjątkiem był przez pewien czas prezydent Obama, ale on też się, że tak powiem, na amerykańską wiarę nawrócił. Także Stany Zjednoczone nie życzą sobie żadnych europejskich sił zbrojnych, dlatego że chcą odgrywać rolę kierownika również w polityce europejskiej, a Niemcy nie chcą tego zaakceptować, podobnie jak Francja. Niemcy dlatego, że no mają świadomość, pamiętają, że na skutek dwukrotnego wtrącenia się Stanów Zjednoczonych do polityki europejskiej przegrały dwie wojny, które mogły wygrać, więc trudno, żeby tutaj, ale no wojnę przegrali, wojsko niemieckie nadal stacjonuje w, na terenie, wojsko amerykańskie nadal stacjonuje na terenie Niemiec, Bundeswehra jest wmontowana w całości w struktury NATO, w związku z tym no, Muszą działać cierpliwie i metodycznie, bez wykonywania żadnych gwałtownych ruchów. Natomiast Waffen S S chyba nie. Andrzej Tomaszewski. Szanowny panie Stanisławie, mam takie oto dwa pytania. Czy nie uważa pan, że prawo prezydenta R P do ułaskawień powinno być z definicji jawne? To znaczy wszystkie wnioski o ułaskawienie, a także uzasadnienie ułaskawień powinny być dostępne publicznie. W przypadku wątpliwości obywatele powinni mieć prawo do, do zadawania pytań, dlaczego taka decyzja została podjęta, a prezydent, przynajmniej jego rzecznik, powinien mieć obowiązek wytłumaczenia swojej decyzji. Pamiętam, że kiedyś pytano Kwaśniewskiego, dlaczego ułaskawił kiedyś Filipczyńskiego, tak się chyba nazywał późniejszy Peter Vogel, o czym pan czasami wspomina w swoich wystąpieniach. A on po prostu powiedział, że skorzystał z przysługującego mu prawa i nie zam-, nie zamierza się z tego tłumaczyć. Tak moim zdaniem nie powinno być. No ja aż tak daleko bym nie, prezydenta nie ograniczał, żeby musiał się on sam albo jego rzecznik tłumaczyć przed każdym jegomościem, który tam miałby wątpliwości co do ułaskawienia. Jak ktoś chce tam taki z wnioskiem o ułaskawienie występuje, zawsze ktoś występuje do prezydenta, a prezydent korzysta z prawa łaski. Łaski. To znaczy na przykład może działać pod wpływem współczucia. No i jak się z tego wytłumaczy? Dla jednej osoby, dla jednego obywatela współczucie jest wystarczającym motywem ułaskawienia, a dla drugiego nie, bo on by tam nikomu nie współczuł. Także myślę, że lepiej nie wkraczać na tą drogę. Drugie pytanie. Czy we wszystkich, zgodnie z pańską ulubioną teorią spiskową, tak zwanych państwach pozostałych, rządy sprawują agenci obcych mocarstw? Czy są na świecie państwa, gdzie rządzi rodzima bezpieka, a mimo to państwo zalicza się do pozostałych? Dziękuję bardzo, przepraszam, dziękuję bardzo za odpowiedzi i jak zawsze dużo zdrówka i szczęścia życzę. No, myślę, że są na świecie państwa. Wszystko zależy od tego, czy bezpieka rządzi, rządząc państwem swoim, kieruje się interesem państwowym, podczas gdy agentura to nigdy się nie kieruje interesem tego państwa, którym tam <laughs> kieruje.
tylko interesem swoich mocodawców. Natomiast bezpieka może się kierować interesem własnego państwa. No i takim przykładem jest, są Węgry. Przecież Węgry były zdominowane przez bezpiekę tak samo jak i Polska. Tyle tylko, że bezpieka węgierska została ograna przez zachodnich rekinów. Jak mówiłem, doszło do tego, że Węgrzy wodę z Dunaju musieli kupować w państwowej spółce francuskiej. No i w tej sytuacji bezpieka, jak zobaczyła, że została wyślizgana ze wszystkiego, no to jednym susem przeszła na stronę umęczonego narodu węgierskiego i w ten sposób mógł Viktor Orban dojść do władzy. I tą uwagą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.